Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny i pogodny dzień. Mam nadzieję, że u Was również słońce świeci, no bo przez ostatni tydzień burze skutecznie uprzykrzały nam życie. No a teraz muszę szybko nagrać odcinek WWE Shortcut, żeby jak najszybciej wyjść na dwór i korzystać z tej pięknej pogody. Mamy teraz Raw z dnia 22 czerwca 2020 roku. Wydarzyło się tam sporo rzeczy, niektóre były lepsze, inne gorsze, no ale zanim zaczniemy omawiać, oczywiście zachęcam Was do lajkowania tego materiału, jeśli Wam się spodobał, oraz do komentowania, no a na koniec do subskrybowania kanału AttitudePolska na YouTube, czym zachęcicie nas do dalszej pracy na tym kanale. Dzięki wielkie, no i chyba możemy zaczynać. Show rozpoczęliśmy od wyjścia Drew McIntyre'a, który streścił nam w sumie to, co wydarzyło się tydzień temu, czyli walkę tag teamową R-Truth i Drew McIntyre kontra Bobby Lashley MVP o WWE Championship, ponieważ musiałem to gdzieś przegapić, ale jednak ta walka nie była także o tytuł 24/7, tylko o samo mistrzostwo WWE. Oczywiście cieszył się z tego, że nadal jest mistrzem. No i wyszedł kolejny pretendent i okazuje się, że rywalizacja Bobby Lashley i Drew McIntyre już się zakończyła, a w sumie myślałem, że na Extreme Rules Bobby dostanie swój rewanż, no ale jednak nie, ponieważ na rampie pojawił się były zawodnik SmackDown Live, czyli Dolph Ziggler. Fani wrestlingu, którzy interesują się WWE od powiedzmy 3 lat, wiedzą, że Dolph i Drew mają wspólną historię, ponieważ właśnie podczas powrotu Drew na Raw, to było 2 lata temu czy 3 lata temu, już nawet nie pamiętam, dobra, nieważne, no to właśnie Dolph był jego tak jakby mentorem, no i teraz przyszedł i powiedział, że jemu należy się szansa zdobycia mistrzostwa WWE. Drew McIntyre oczywiście powiedział, że szanuje to, że te 2 lata temu dał mu bardzo dużo Dolph Ziggler, jednak on mu dał jeden nickname i jest to Scottish Psychopath. I zapytał się <laughs> najpierw Dolpha, czy na pewno jest pewien, że chce walczyć o ten tytuł, ponieważ wiemy, jest to Extreme Rules, nie będzie tam żadnych zasad, więc Drew McIntyre nie będzie miał żadnych skrupułów, żeby kompletnie zniszczyć Dolpha Zigglera. Jednak jak widać, Dolph ma spore cojones, no i na Extreme Rules dostaniemy walkę Dolph Ziggler kontra Drew McIntyre o WWE Championship. No Dolph już od, widzimy, roku pełni podobną funkcję, ponieważ w podobnym okresie rok temu walczył z Kofi Kingstonem o WWE Championship. Raczej tego pasa nie zdobędzie, no ale przynajmniej dostaniemy walkę na pewnym poziomie. Szkoda, że ostatnie miesiące spędził na przegrywaniu z Otisem, no ale jak dobrze wiecie, nie wszyscy pretendenci w sumie zasługują na pojedynek o pas mistrzowski, no ale chyba zdążyliśmy się już do tego przyzwyczaić w świecie WWE. Dalej do ringu weszła Nia Jax, która była sflustrowana?
Frustracja chyba to jest. Sfrustrowana chyba. No, była zła, że dzisiaj, na dzisiejszym Raw dostaniemy walkę Charlotte Flair kontra Asuka o Raw Women's Championship. Powiedziała, że została okradnięta z tego, a dalej ze wszystkich osób w locker roomie przerwał jej R-Truth, który pomylił ją z Akirą Tozawą, nie pytajcie mnie, nie wiem, co to miało pokazać. No ale dobra, potem pokazał się tam Akira Tozawa, R-Truth sobie uciekł przed ninjami, nieważne. Kontynuujemy dalej promo Nia Jax. Powiedziała, że ta walka nie powinna się odbyć, że powinna dostać jeszcze jedną szansę na zdobycie Raw Women's Championship, no i wyszła sama zainteresowana, czyli Charlotte Flair. No trochę się pokłóciły, Nia Jax kilka razy powiedziała, że wszystko, co osiągnęła Charlotte, no to zrobiła to przez jej ojca. Charlotte oczywiście się z tym nie zgodziła i powiedziała, że zasługuje na swój title match, ponieważ nigdy nie przegrała z Asuką. Na to Nia odparła, że za to Charlotte nigdy nie wygrała z nią i w sumie nie wiem, czy to jest prawda. Chwila, dajcie mi chwilę, muszę to sprawdzić. Dobra, przyznaję się, nie znalazłem żadnego pojedynku, w którym Charlotte wygrała z Nią Jax 1v1, ale za to znalazłem, że Nia Jax walczyła ze Scarlett, czyli menadżerem Karriona Krossa, gdzieś w grudniu 2016 roku, więc może nie znalazłem tego, co chciałem, ale jakaś ciekawostka zawsze się znajdzie. Dobra, wracając, no to doszło między tymi paniami do brawlu, gdzieś tam Charlotte ucierpiała jej lewa ręka, no i w sumie w taki sposób się to zakończyło. Następnie dostaliśmy pierwszy pojedynek o tytuły mistrzowskie na wczorajszym Raw, czyli The Viking Raiders kontra Street Profits, oczywiście o nic innego jak o Raw Tag Team Championships. No i zakończyliśmy feud najprawdopodobniej Anything You Can Do, We Can Do Better, więc fajnie, ponieważ ten feud w sumie się ciągnął od około 2 miesięcy, ale no musieliśmy zobaczyć, kto jest lepszy w ringu, no i tak Street Profits kontra Viking Raiders, oczywiście cały czas wszystko w przyjaznych stosunkach, no bo obydwa te zespoły są face'ami, no i w sumie przez ten cały feud się zaprzyjaźnili. Walka była naprawdę fajna, ja się bawiłem świetnie, obydwa zespoły robiły akcje tych drugich, na przykład Street Profits wykonało finisher The Viking Raiders, albo pewien moment, kiedy wszyscy robili gwiazdy, które robi chyba Eric, więc naprawdę bawiłem się świetnie podczas tego starcia, ale ostatecznie walkę wygrali mistrzowie, czyli Street Profits bronią swoich mistrzostw, a po walce atakują ich, uwaga, Angel Garza oraz Andrade, czyli najwidoczniej ta dwójka w jakiś sposób się pogodziła, no i teraz mają oko na tytuły mistrzowskie Raw Tag Team. Raczej ich nie zdobędą, chociaż naprawdę bardzo bym tego chciał, ponieważ lubię i Angela, i Andrade, no ale zobaczymy, najprawdopodobniej ta dwójka, raczej czwórka, spotka się na Extreme Rules. Dalej promo z udziałem Setha Rollinsa, no i z racji, że każde promo tydzień w tydzień wygląda dokładnie tak samo u Setha Rollinsa, to chyba sobie nagram po prostu kilka sekund, w którym mówię te same słowa i po prostu jak będzie za tydzień dokładnie takie same promo Setha Rollinsa, to po prostu puszczę to samo. Więc uwaga. Rey Mysterio, to nie ja wybrałem bycie Monday Night Messiah.
Poświęciłem cię dla lepszego dobra i również poświęcę ciebie później i poświęcę twojego syna Dominika. Buddy Murphy i Austin Theory są świetnymi zawodnikami, a ja jestem Monday Night Messiah. No coś w tym stylu. Dalej Charly Caruso porozmawiała sobie z Angelem Garzą, Andrade oraz Zeliną Vegą. Na początku inicjatywę przejął Angel Garza, który jak zwykle podczas rozmowy z Charlie trochę ją bajerował, ale później wszystko w swoje ręce wzięła Zelina Vega. Powiedziała, że ta dwójka wszystkie swoje przeciwności zamieniła na pozytywy i już niedługo staną się oni nowymi mistrzami Raw Tag Team. No Andrade tylko przytaknął, więc no nie mogę się doczekać starcia właśnie tej dwójki ze Street Profits. Druga walka o pas mistrzowski na Raw, Charlotte Flair kontra Asuka. No i spodziewałem się czegoś więcej, nie dostałem jakiejś niesamowitej walki. W sumie większość tego pojedynku skupiła się na pokazaniu, że Charlotte ma kontuzjowaną lewą rękę po tym starciu właśnie z Nią Jax, no i na tej ręce również skupiła się Asuka i ostatecznie to właśnie Japonka w 100% czysto wygrała z Charlotte, czyli już Charlotte nie ma karty przetargowej, że Asuka nigdy z nią nie wygrała, ponieważ teraz wygrała. Mnie to cieszy, ponieważ Asuka w sumie przez ostatnie tygodnie była przedstawiana jako chyba najsłabszy mistrz w całej federacji WWE, bo ani razu nie wygrała z Nią Jax w normalny sposób. No i jeszcze tam 2 tygodnie temu chyba przegrała kilka razy z Charlotte, więc no w sumie nie dostała żadnego potężnego zwycięstwa, a teraz dostała kopa, no i wygląda na wiarygodnego mistrza. Dalej promo Edge'a, no i na pewno będzie mi brakować tych prom właśnie od Rated R Superstara, ponieważ zawsze są świetne. No nieważne, sam Edge siedział w narożniku ringu, nie wiem po co, no ale może dla lepszego efektu wizualnego. Wracając, no to szkoda, że nie powiedział dokładnie, kiedy on wróci. Bardziej skupił się na tym, co wydarzyło się w zeszłym tygodniu, czyli ataku Ortona na jego przyjaciela Christiana. Powiedział również Edge, że doprowadzi do kompletnego zniszczenia Randy'ego Ortona, że on go... No i tutaj brakuje mi słowa, jak to jest po polsku? Embarrass. Chwila, dajcie mi chwilę. Zawstydzić, no właśnie, zawstydzić. No to on doprowadzi do tego, że Orton po prostu zostanie kompletnie zniszczony. Szkoda, że nie wiemy, kiedy on wróci. A następnie dostaliśmy krótki wywiad z udziałem Randy'ego Ortona i nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, ale czy on porównał wrestling do żmii i do jej gniazda? Nie wiem, jeśli źle to usłyszałem, to przepraszam, ale ja to tak odczytałem, więc no jeśli było inaczej, to możecie napisać w komentarzach. Dalej również wywiad z Charlotte Flair, która była wściekła o to, że Asuka wykorzystała jej słabą stronę, czyli jej lewą rękę i że nie powinna tak robić mistrzyni. No nie, nigdy w WWE takiego czegoś nie widzieliśmy. Asuka naprawdę shame on you, a dalej zaatakowała ją Nia Jax, atakując m.in. no głównie jej lewą rękę, przygniatając ją takim hangarem.
Nie hangarem, taką skrzynią, o, skrzynią. No i najprawdopodobniej dostaniemy walkę Nia Jax kontra Charlotte na Extreme Rules. Dalej mieliśmy dostać pojedynek o 24/7 Championship. W ogóle nie wiem, czemu teraz walki o 24/7 Championship muszą być jakby zapowiadane, że muszą obydwaj zawodnicy wejść do ringu i dopiero wtedy jest mecz. Przecież na początku to miało być tak, że w każdym miejscu o każdej porze może być ten tytuł broniony. No dobra, nieważne. No i wszedł sobie Akira Tozawa, wszedł sobie R-Truth. No i dowiedzieliśmy się, że Bobby Lashley teraz na Raw ma tylko jedno zadanie, czyli wejść do ringu, albo nie, zrobić full Nelsona i wyjść. Uwierzcie mi, to nie jest ostatni raz, kiedy on tak robi na tym Raw. No, wykonał full Nelson na R-Truthie, pewnie dlatego, żeby się zemścić za zeszły tydzień. Akira Tozawa to wykorzystał w 100% i your new 24/7 champion Akira Tozawa. Życzmy mu długiego title reignu, chociaż no pewnie R-Truth, nie wiem, przebierze się znowu za ogrodnika albo za ninja i w jakiś sposób mu ten tytuł odbierze. Później dostaliśmy walkę Natalii z Liv Morgan, czyli feud jest kontynuowany, ponieważ no Liv Morgan kilka razy zblindtagowała Natalię w zeszłym tygodniu, no naprawdę straszne. Przy narożniku Natalii stała Lana i trzeba przyznać, pierwszy raz się na coś przydała, po prostu Bobby Lashley na pewno żałuje, że z nią nie został, ponieważ w dobry sposób zwróciła na siebie uwagę Liv Morgan, Natalia to wykorzystała, wykonała sharpshooter, no i w taki sposób odniosła zwycięstwo, więc teraz Lana i Natalia są best friends forever. Tam kolegowały się chyba również w Total Divas, więc na pewno jest to dla pań naturalne. Nie wiem, czy od razu po tej walce, czy jeszcze później, ale Liv Morgan miała rozmowę z Ruby Riott, gdzie Ruby Riott chyba chciała pocieszyć Liv Morgan, a Liv Morgan myślała, że chce ją jeszcze bardziej dobić, więc bardzo możliwe jest to, że niedługo dostaniemy reunion Riott Squadu, znaczy no powiedzmy reunion, ponieważ Sarah Logan, jak pewnie dobrze wiecie, została zwolniona. Dalej segment z udziałem Randy'ego Ortona i Rica Flaira, no ale wcześniej wywiad z Big Showem. No i w sumie smutne jest to, że zwolnili tyle gwiazd, żeby czas antenowy miał Big Show, ale akurat wykorzystują go w dobry sposób, no i jak dobrze wiemy, musi być promowany The Big Show Show, czyli serial właśnie o Big Show'le, który jest na Netflixie. Wracając, no to właśnie wyszedł Ric Flair, zapowiedział Randy'ego Ortona, który również wyszedł. Powiedział, że w przeciągu 2 dni stał się najlepszym wrestlerem na świecie i że ponownie czuje, że żyje, powracając do gimmicku Legend Killera. No a mówiąc o legendzie, wyszedł właśnie Big Show, który po prostu nie mógł już znieść słuchania tego, co mówi właśnie Randy Orton o jego dwóch przyjaciołach. Powiedział, że pewnego dnia Edge odpłaci mu się za to wszystko, co mu zrobił. No a dalej myślałem, że Randy pójdzie za ciosem i zaatakuje giganta, w końcu jest Legend Killerem.
No ale jednak nie dzisiaj. Dzisiaj Randy Orton miał kompletnie inne plany i jedynie ostrzegł giganta, żeby trzymał się od niego z daleka, ponieważ również może otrzymać pound kick od Ortona, no a jak dobrze wiemy, nie kończy to się zwykle zbyt dobrze. Czas na VIP Lounge z udziałem mistrza Stanów Zjednoczonych, czyli Apollo Crewsa. No i myślałem, że MVP w jakiś sposób przekona właśnie Apollo, żeby przeszedł na jego stronę, jednak zakończenie walki w zeszłym tygodniu nie miało nic do znaczenia, chyba źle to powiedziałem, nieważne, nic to nie znaczyło, ponieważ Apollo Crews nadal jest face'em, no i dalej wyszedł Shelton Benjamin i mówię tak, dostaje ponownie szansę zdobycia mistrzostwa United States, mimo że nie jestem pewien, czy ta walka była o ten tytuł. No i kiedy dowiedziałem się, że MVP właśnie współpracuje z Sheltonem Benjaminem, miałem nadzieję, że to będzie początek nowych, lepszych czasów dla Sheltona, który naprawdę jest świetnym wrestlerem, udowadniał to wielokrotnie, a chyba najbardziej właśnie podczas ladder meczy na WrestleManiach. No ale jednak to nie miało miejsca, ponieważ przegrał ponownie z Apollo Crewsem w 100% czysto, no a MVP mu za bardzo nie zależało na nim, ponieważ kiedy Apollo Crews wychodził już z ringu, zaatakował go Bobby Lashley, wykonał full Nelson, no i tak to się skończyło, czyli Shelton będzie jobberem tak jak dalej był, a na Extreme Rules najprawdopodobniej dostaniemy walkę Bobby Lashley kontra Apollo Crews o United States Championship. O kurde, przegapiłem pojedynek o Women's Tag Team Championship, przepraszam bardzo. No to powiem o tym teraz. No to dostaliśmy walkę właśnie The Iconics kontra Sasha Banks i Bayley. Sama walka nie była zła, ale w sumie nie o to chodziło. No mistrzynie obroniły swój tytuł. No w pewnym momencie powiedziałem szkoda, ponieważ no chciałbym zobaczyć właśnie Iconics jako mistrzynie, ponieważ na pewno by wzniosły poziom tych tytułów na wyższy poziom. Chociaż po czasie stwierdzam, że Sasha i Bayley nie są aż takie złe jako mistrzynie. Wracając po walce, dostaliśmy promo od tych dwóch pań. Bayley powiedziała, że jest Bayley Two Belts, że ona jest podwójną mistrzynią, że jest najbardziej dominującą, ale potem głos wzięła Sasha, która powiedziała, że Bayley, jesteś moją najlepszą przyjaciółką, ale ja również chcę mieć dwa mistrzostwa. Bayley zrobiła minę dosyć zszokowaną. No ja również byłem zszokowany, ponieważ nie spodziewałem się rozłamu tej dwójki w takim out of nowhere miejscu i czasie. Sasha kontynuowała, dlatego na Extreme Rules dostaniemy walkę Sasha Banks kontra Asuka. I czułem się tak bardzo strollowany, ale jednocześnie tak się ucieszyłem z tego. To chyba był najlepszy moment całego Raw. No ale wracając, wyszła Empress of Tomorrow i powiedziała tylko dwa słowa: Challenge accepted, czyli dostaliśmy już kolejną zapowiedzianą walkę na Extreme Rules, Asuka kontra Sasha Banks o Raw Women's Championship i najprawdopodobniej Sasha tej walki nie wygra, ale fajnie by było to zobaczyć.
Boże święty, jak nagrywam już ten odcinek, to już ma 16 minut, jeszcze to muszę zmontować. Nie, dobra, to się śpieszę z ostatnim segmentem. Wychodzi Rey Mysterio i Dominik. Rey Mysterio powiedział, żeby Dominik nie mieszał się w sprawy pomiędzy nim a Sethem. Dominik powiedział, że to jest rodzina i że oni muszą tak robić. Potem wyszedł Seth Rollins ze swoją ekipą. Powiedział, że o, poświęciliście się, jak fajnie. Wyszedł Humberto Carrillo i Aleister Black. Zaatakowali ich. Potem właśnie Rey Mysterio i Dominik chcieli wziąć Setha Rollinsa i zaatakować go w schody, tak samo jak on chciał Reyowi. Potem, no, nie chcieli się na to zgodzić właśnie Aleister oraz Humberto Carrillo. Następnie chcieli zrobić to Dominikowi, w sensie to ze schodami. Dominik również uciekł, no i tam chyba potem jeszcze raz próbowali ktoś tam zrobić komuś, no to nie wyszło, no i w sumie tak to się skończyło. Nie wiem, czy cokolwiek zrozumieliście. Najprawdopodobniej, nie wiem, jakiś tag team match albo 8-man tag team match. Nie wiem, jak oni chcą to zorganizować, ale na Extreme Rules albo na SummerSlam zobaczymy koniec tego feudu. W sumie bardziej myślę na SummerSlam, bo jak tak patrzę na Setha Rollinsa, to zwykle jego feudy kończą się na tych większych galach. Na przykład jego feud z Kevinem Owensem trwał w sumie pół roku, a dopiero skończył się na WrestleMania. No więc nie zdziwię się, jeśli właśnie Seth Rollins na przykład zmierzy się z Reyem Mysterio dopiero na SummerSlam. Czas nam pokaże. Ja tymczasem się z wami żegnam. Mówił do was Lesiu z AttitudePolska i słyszymy się już wkrótce. Cześć! Tutaj jeszcze na koniec wjeżdża Lesiu z niezmontowanym głosem. Stało się, naprawdę możemy celebrować. Jest to pierwsze show od nie pamiętam kiedy, gdzie nie było ani jednego roll-upu. Będziemy po prostu liczyć i mam nadzieję, że do końca 2025 roku dojdziemy do 100 show bez żadnego roll-upu. Ja gdzieś to sobie będę zapisywać, a tymczasem ponownie Was żegnam. Cześć!